Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Łukasz. Słuchajcie, dzisiaj mamy bardzo dużo nowych nowości, które myślę, że wam przypadną do gustu, tym bardziej, że S&P 500 już jest tylko mniej niż 2% od swojego all-time high, o czym też od dłuższego czasu tutaj mówię i zaraz sobie do tego przejdziemy, bo to już bardzo mało nam do tego all-time high zostało. Ale na początku tego filmu chciałem tylko zachęcić Was do subskrypcji tego kanału. Tam przycisk macie na dole, także zróbcie to teraz, bo ja w moich analizach często nawiązuję do jakichś filmików poprzednich, czego zaraz się dowiecie i po prostu wtedy będziecie o wiele bardziej doinformowani. Także tam macie przycisk na dole i zróbcie to teraz. Przejdźmy sobie już do rzeczy. Tak jak mówiłem, mniej niż 2% brakuje S&P 500 do zajęcia z tego starego all-time high. I dlaczego o tym mówię? Tak, to jest kanał oczywiście o kryptowalutach, aczkolwiek bardzo często ten rynek tradycyjnych finansów już coraz bardziej tak koreluje z rynkiem kryptowalut, tym bardziej, że za chwilę, wiecie, otworzą się te ETF-y, będzie to coraz bardziej skorelowane i ta analiza na przykład S&P 500 jest również w przypadku Bitcoina bardzo ważna, a będzie tylko na przestrzeni kolejnych lat stawała się coraz bardziej ważniejsza. No i dlaczego tak naprawdę o tym mówię, tak? O tym S&P 500, że o, patrzcie, wzrasta, bo tak naprawdę mówię już o tym od dłuższego czasu. Pokazywałem wam na filmiku 2 tygodnie temu następującą rzecz, że według raportu, który tak naprawdę już od 200 lat na S&P 500 powstaje, jeżeli po poprzednim all-time low dobijemy do poprzedniego ATH, czyli tutaj na mniej niż 5%, to było tutaj jest około 4, 4,5, to kolejne ATH, czyli te nowe względem poprzedniego, odnowimy od 30 paru dni do najdłuższy okres był, w jakimkolwiek to miało miejsce, 227 dni. I aktualnie, jak sobie spojrzycie, mamy tutaj 5 miesięcy, tak? Czyli 5 razy 30 to jest no 150 dni, a najdłuższy czas, kiedy te ATH myśmy odnawiali od początku w ogóle powstania, tak? S&P 500 to było 227 dni. Nie było dłuższego czasu. Zawsze to rosło od 30 do najdłuższego 220 parę dni. Czyli no tak naprawdę w perspektywie kilku kolejnych miesięcy, mając na uwadze to, że tak zawsze było na S500 i to był ten najdłuższy czas, te all-time high sobie odnowimy, co oczywiście jest mega fajnie powiązane z tym, że będzie w przyszłym roku halving na Bitcoinie, ETF-y wchodzą i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo ważne. Oraz tutaj mam dla was taką, widzicie, strzałeczkę, co ona oznacza, że zawsze odkąd istnieje Bitcoin, już to wam tutaj udowadniam, w tej fazie akumulacji Bitcoina, tak, tutaj ta akumulacja jest powiedzmy rozciągnięta do października 2024 roku, gdzie mniej więcej według cykliczności na Bitcoinie pobijamy nasze all-time high z poprzedniego cyklu, czyli gdzieś mniej więcej w tym okresie. Oczywiście, jeżeli wiedzieć, wiecie, tej czteroletniej cykliczności Bitcoina, gdzieś w tym okresie powinniśmy się zrównać z poziomem poprzedniego all-time high na Bitcoinie, czyli z poziomem 69 tysięcy dolarów. O tym za chwilę. Gdzieś właśnie w tym okresie akumulacji pobijamy nasze all-time high na S&P 500, tak? No i tak tutaj według mnie się wydarzy. Tak wydarzyło się też pod koniec akumulacji w 2020 roku. Już po, widzicie, COVID był, każdy się wyprzedał w przerażeniu, tak swoją drogą i potem pyk, odbijamy, nie? Tak wydarzało się też w 2016, tu jeszcze nie było akumulacji, bo był Bitcoin zbyt młody, co nie? Ale tak się też zawsze wydarzało, więc mamy bardzo, ale to bardzo duże i solidne podstawy ku temu, by sądzić, że zaraz te all-time high odnowimy. Tym bardziej, że patrzcie, to jest mega fajny wykres. O co tu chodzi? Że jeżeli S&P 500 zamknęło się nawet 9 świec, 8 czy tam 7, po prostu jest masa takich, wiecie, day by day zielonych świec, które idą do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, tak jak to miało miejsce, jak sobie teraz byśmy przełączyli na wykres dzienny, tutaj w całym listopadzie i grudniu, jakby te S&P 500 zapindala do przodu ciągle, wzrosło o 13% w ciągu miesiąca, to jest mega dużo jak na rynek finansowy, to dużo ludzi myśli, że a, to już pewnie ta korekta się zbliża. No i według badań też, które są od już 70 lat robione na S&P 500, tak właśnie nie jest, bo według badań najczęściej i tak idziemy ciągle do góry, do góry, do góry, co znowu pięknie tutaj się składa z tym, że te S&P 500 zostanie odnowione, co jest ogólnie bardzo dobre dla Bitcoina. Tutaj też pokazywałem wam w październiku, że tutaj też pokazywałem wam na początku listopada ten wykres, że zwykle listopad, jeżeli chodzi o pre-election years, czyli że jakby o rok poprzedzający wybory prezydenckie w Stanach, czyli ten też aktualny, jest mega fajny, jeżeli chodzi o wzrosty. No i faktycznie były te wzrosty. Listopad dał nam mega dużo wzrostów na S&P 500. No i według mnie najbliższe 2 lata w skrócie po prostu będą dobre, tak? Ta hossa według mnie jak najbardziej się odbędzie. No i teraz tutaj właśnie, czy nowe ATH będzie w tym 23 roku, czy w tym grudniu, czy dopiero już na początku stycznia. Ciężko mi powiedzieć, czy teraz, czy za chwilę. No widzicie, brakuje bardzo mało, bardzo, no, mniej niż chyba procent. Zależy, czy tutaj patrzeć na futures, czy na nie futures, ale to jest aż niesamowite, nie? Także bardzo mało nam tego ATH brakuje, no i też to wszystko jest tak, jak zawsze się wydarzało w tej fazie akumulacji Bitcoina. I teraz dobra, przechodząc już do Bitcoina. Słuchajcie, czy czeka nas duży jakiś spadek, jeszcze taki przedhalvingowy na Bitcoinie, tak jak to miało miejsce tutaj, albo tutaj, albo tutaj. Czy to się stanie? Jak sobie teraz to przybliżymy, bo nawet jak sobie zmienimy wykres na ten, bo jest trochę dokładniejszy, to są świece miesięczne na Bitcoinie do USD, no to już o tym kilka razy wspominałem, tak? Pobiliśmy tutaj, znowu jesteśmy, jakby wczoraj było posiedzenie Fedu, FOMC, te stopy zostały zapauzowane, jak większość ludzi myślała, no i rynek faktycznie urósł znowu do 43 tysięcy dolarów. I dlaczego o tym mówię? Bo według mnie bardzo fajny bet, nie taki hazardowy jak w kasynie, tylko mamy tutaj dużo szans na skuteczność, bo mianowicie, patrzcie, zawsze przed halvingiem, halving jest w kwietniu tego przyszłego roku, tutaj też był halving, nie? I tutaj tak samo. Zawsze przed halvingiem, patrzcie, mamy 2016 rok. Dotykaliśmy tego poziomu 0,5 na Fibonacci. Trochę tam cień, wiecie, na świecach miesięcznych ją tam pokonywał, aczkolwiek i tak zawsze kolejny miesiąc zamykał się pod tym poziomem 0,5. Tak było właśnie w 2016, Przed halvingiem, tak? Tak było w 2019 też. Cień ją pokonała, nawet poszliśmy w górę o te tam 20%, aczkolwiek i tak miesiąc zakończył się pod linią 0,5 i tak samo jest, być może będzie teraz, według mnie są na to duże szanse na to, że patrzcie, ten poziom 0,5 teraz jest na poziomie 42 200 dolarów, aktualnie jesteśmy na Bitcoinie na poziomie 43 tysięcy dolarów, co nie? No i dobrym betem według mnie będzie wejście sobie w shorta, przed sobie dzielicie shorta na trzy części. 1/3 pozycji wchodzi sobie teraz w shorta, ale też widzicie, jak to było też tutaj i tutaj, nie? Ta świeca, taki ten cień świecy jeszcze poszedł trochę nam w górę i tak, trochę nam w górę, tutaj też o 20% w górę, dopiero potem spadliśmy. Nie jest powiedziane, że akurat od tego momentu rynek zacznie spadać, nie? Więc jakby ten według mnie short powinien być jakby rozdzielony na kilka części, bo to, czy jeszcze dojdziemy do poziomu nawet 48 tysięcy dolarów w kolejnych dniach przed końcem grudnia, nie mam pojęcia, być może tak się stanie. Dlatego dobrym według mnie pomysłem jest wejście w shorta, tak jak mówiłem, podzielenie go na trzy części, sobie wejście o jednym teraz, drugi na powiedzmy 45, jeżeli tam dojdziemy, jeżeli nie dojdziemy, bez chciwości, nic się nie stało, a trzeci na poziomie tych 48 tysięcy dolarów. I tak zbudowanym shortem, jeżeli te wszystkie pozycje nam jakby wejdą, albo nawet jedna z nich, to i tak z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy sobie powiedzieć, że miesiąc grudniowy i tak naprawdę miesiąc początek stycznia będzie pod poziomem tej 0,5, czyli 42 tysięcy dolarów na Bitcoinie. Już jesteśmy nad nim, w sensie nad nim, więc jakby to już jest i tak dobre miejsce na tego shorta. Czy to tutaj, tak samo było tutaj, widzicie, jakby czerwiec rósł, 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 ale potem lipiec otworzył się pod poziomem 0,5 i jakby od tego poziomu tutaj do 1 lipca mieliśmy 6%, co nie? Także no fajnie, tutaj tak samo, o, hop, siup, 5%. No sami widzicie, więc tak naprawdę czy ten jakby ta korekta nas czeka taka duża, nie mam pojęcia, aczkolwiek wydaje mi się, że jeszcze na pewno spadniemy na Bitcoinie przed tym halvingiem. Jakby myślę, że tutaj to dobrze opisałem. No i dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, że to jest ogólnie bardzo fajna okazja, bo możecie wejść bez ryzyka własnego kapitału 1000 dolarów w shorta, jakby w ogóle nie waszymi pieniędzmi, a zyski będą wasze. To jest taka ograniczona promocja na Bybicie. Wszystkie linki macie w opisie i jak to w ogóle działa, tak? Że robicie właśnie konto na Bybicie z linka w opisie tego filmiku i to jest bardzo też limitowane. Wpłacacie 100 dolarów na Bybita z jakiejkolwiek innej giełdy lub poprzez zwykłe doładowanie konta. Trzymacie je przez 7 dni i ukończasz sobie KYC, żeby odebrać właśnie ten bonus na zagranie. To jest 20 dolarów na dźwigni X50, czyli po prostu 1000 dolarów na zagranie. Jak tracicie, to Bybit pokrywa stratę. Jak zyskujecie, zysk jest wasz. Według mnie to jest bardzo, ale to bardzo fajna okazja. No i to wygląda tak, że tutaj w opisie macie parę reflinków, 1000 na Bitcoinie, Ethereum, XRP oraz PP. No i tu macie właśnie 4 lendingi, tak, na każdą z tych krypto.
Klikacie i robicie, czy chcecie wejść w shorta, czy w longa. No i co, tak jak mówiłem, KYC $100 oraz po prostu musicie być z reflinka w opisie. No i też dużo osób myśli, że a, nie zrobię reflinka pod Łukaszem, bo on tam pewnie coś z tego ma. Zrobię bezpośrednio na giełdzie Bybit. No i właśnie nie jest tak, bo jestem tak dogadany z Bybitem, że po prostu 98% dosłownie tego, co zarabiam, oddaję i tak wam. Rejestrując się pode mną, macie niższe prowizje niż bezpośrednio na Bybicie, czyli po prostu mniej oddajecie pieniędzy. Macie ode mnie 10% cashbacku z każdej waszego zagrania jakby z powrotem na wasze konto, czyli macie jeszcze podwójnie niższe prowizje. Macie darmowy dostęp do sekcji na naszym Discordzie, comiesięczne turnieje i nagrody, darmowy dostęp do naszej Akademii Kryptowalut, która też ma 100 lekcji za darmo, quizy, codzienne live'y, wskaźniki, comiesięczny airdrop, dużo tych bonusów macie, po prostu wam się to stokrotnie bardziej opłaca. Także no, tylko o tym mówię, po prostu to jest fajna okazja, żeby sobie w tego shorta wejść nie swoimi pieniędzmi, co nie? Także tak bo tutaj bym to nakreślił. I tak jeszcze by the way, to wczoraj robiłem filmik o altcoinach, w które wchodzę w grudniu. Tutaj wymieniłem 4 z nich, tutaj na bazie wskaźników, którymi się posługuję, czy jeszcze innych rzeczy, także tam teraz u góry pewnie po prawej wam się pojawi też kafelek z tym, żeby do tego filmiku przejść. Tutaj myślę, że wszystko fajnie opisałem, dlaczego, na przykład dlaczego Doge, tak? Doge dlatego, tam było jeszcze parę innych czynników, ale między innymi dlatego, że teraz na dosyć popularnym wskaźniku, tak, na MACD jest teraz bullish cross się właśnie pojawia na świecach bardzo dużych, czyli miesięcznych, no a wiemy doskonale, że wiecie, im większy jakby time frame, tym jakby ta skuteczność tych wskaźników jest większa. Tak samo było w 2017, jak się hossa zaczynała, w 2021 roku na początku też oraz teraz znowu się to pojawia. Jak chcecie tutaj więcej o tym usłyszeć, bo naprawdę to według mnie może dać bardzo, ale to bardzo fajnie zarobić. Jest cały o tym filmik, także przejdź tam sobie teraz. No i kolejną sprawą to jest też wykres tutaj indeksu dolara. To też bardzo często tutaj pokazuję w swoich filmach. No i generalnie jakby od miesiąca chyba to już to wam pokazuję. Tak naprawdę jak jeszcze tutaj byliśmy na poziomie 105, tak? Jakby generalnie ciągle jest tutaj faktycznie analiza taka, że idziemy w dół. Wcześniejszym naszym targetem była linia 0,5 103, jeżeli chodzi o indeks dolara. Przecięliśmy ją fajnie, było małe odreagowanie, poszliśmy w górę, ale znowu od 2 dni lecimy na dół. I takimi kolejnymi targetami, jeżeli chodzi o indeks dolara, jest poziom 101 oraz 99,58. I myślę, że tam też faktycznie spadniemy, a pamiętajcie o tym, że jeżeli indeks dolara spada, to bitcoin rośnie. Jeżeli indeks dolara rośnie, to bitcoin spada, co nie? Tutaj widzicie, przez całą bessę on sobie rósł, no a wiecie, co się stało, jeżeli chodzi o bitcoina. I też generalnie to właśnie fajnie wszystko pokazuje ten taki medialny FUD, czy tam FOMO, bo jak jeszcze kryptowaluty nie są aż takie, wiecie, popularne, no to widzimy tutaj idealnie właśnie na indeksie dolara, jak oddziałują newsy. Na przykład tutaj, tak? Mówili nam rok temu, że było medialne FOMO, pewnie to pamiętacie, że tam sprzedawaj euro, franki, kupuj dolary, bo już taniej nie będzie, tam wiecie, Dolar za 5 zł i te sprawy, to była co? Sama górka, co nie? A tutaj było na odwrót, tak? Był ekstremalny FUD, że ten tam BRICS wchodzi w życie, wychodź z dolara, to jednak jest, kupuj <laughs> euro, tak? No i znowu jakby, no grają i mamią z nami jak chcą. Tak samo to teraz chyba jest, wczoraj widziałem wiadomości, że przez rok nam mówili tak naprawdę od tutaj tych dołków, że idziemy w recesję, idziemy w recesję, idziemy w recesję, idziemy w recesję, idziemy w recesję. Nic się to nie sprawdziło, co nie w mediach, a teraz mówią nam tutaj, jak będzie zaraz tak naprawdę nowe all-time high na SP500, że no tej recesji chyba nie będzie. Wczoraj chyba nawet Powell powiedział na wystąpieniu, że no chyba nam się udało tą recesję opanować, jej nie będzie. Po prostu robią sobie z nas bekę i jakby za kulisami, za kamerami się po prostu śmieją jak z debili i w sumie dobrze, bo chyba bym tak samo robił, więc jakby nie można tego słuchać, serio. Przypatrzcie sobie i to jest mega fajne właśnie nawet pod samo inwestowanie. Jak jest przerażenie, to jest po prostu taki, wiecie, truizm mega, mega znany i totalny, ale jak leje się krew, to kupuj, a psychologia ludzka jest tak skonstruowana, że i tak zawsze ludzie zrobią, no wiecie, jak się leje krew, to będą sprzedawać, chociaż według truizmu, który każdy zna, powinniśmy wtedy kupować, nie? Czemu każdy robi na odwrót? To jest ciekawe. Dlatego ja wychodzę z Bitcoina wszystkim w październiku 2025 roku, wtedy jest przewidziany według cykliczności, która się ciągle sprawdza, ATH na Bitcoinie. Wychodzę i mnie to nie interesuje. W sensie kanał będę robił, ale no, po prostu się keszuję wtedy. <laughs> No, dobra, słuchajcie, to wszystko. Subik poproszę, tam macie przycisk, jak was to zainteresowało, to będę wdzięczny. Będę też wdzięczny za komentarze. Dziękuję za uwagę i cześć. Dołącz do naszego największego w Polsce Discorda. Otrzymasz wiele normalnie płatnych narzędzi za darmo, w tym Hyblocka do badania likwidacji, którego często pokazuję w filmach w zakładce Likwidacje Chat. Znajdziesz też dostęp do najważniejszych dat ekonomicznych w zakładce Ważne daty, które pomogą Ci podjąć przed aktualnie ważnym wydarzeniem decyzję, w którą stronę grać. Również najważniejsze poradniki i edukacje oraz wiele zagrań naszych traderów Marsza i Subę. W zakładce Efekty VIP znajdziesz ich efekty. Nasza sekcja VIP również jest darmowa. Dołącz teraz, link masz w opisie z fioletową emotką kółeczka.